Dzień dobry. Dziękuję serdecznie. Powiedziałaś na skalę prawie światową. Jest jedno moje marzenie, które jest rzeczywiście na skalę światową. Niektórzy jak o tym marzeniu mówią, mówią wow, ale ty to już masz odjazd. Ale wiecie co, ja zawsze wychodzę z takiego założenia, że lepiej jest celować w księżyc, bo jeżeli nawet w ten księżyc nie trafimy, to zawsze będziemy gdzie? Między gwiazdami. Więc na początku słuchajcie, bo domniemuję, że niektóre z was dzisiaj się jeszcze nie poruszały, więc Światowa Organizacja Zdrowia na pewno nie byłaby zadowolona z tego, że się jeszcze nie poruszałyście. Zrobimy sobie troszeczkę ruchu, ale takiego ruchu, na którym musicie się skoncentrować, musicie się skupić. Bardzo bym prosiła, żeby wstawały wszystkie kobiety, które będą się integrowały z tym, co powiem. Dlaczego? Dlatego, że my jesteśmy wszystkie kobietami. Mamy pewne cechy, które nas łączą i pewne też cechy, które nas różnią. I teraz chciałabym was prosić, żebyście właśnie, jeżeli będziecie się z czymś identyfikować, żebyście wstawały, żebyście zobaczyły, jak wiele nas łączy. Okej. Mam zwierzaka. Które mają zwierzaka? Bomba. I przy okazji rozglądajcie się, tak? Kiedy wstają które panie? Super. Uwaga, będzie teraz podchwytliwe. Byłam na diecie. No. <laughs> Która nie była? <laughs> A teraz będzie jeszcze bardziej podchwytliwie. Podjadam słodycze. <laughs> Mi też się zdarza. Uwaga, kobiety mają różnego rodzaju przekonania i stereotypy na ten temat. A ja uważam, że to jest miłe. Je mieć. Lubię pieniądze. No, no która z nas nie lubi? A jak już je ma, to uwielbia chodzić na zakupy. Okej. Ale nawet gdybyśmy miały te pieniądze, to prawdopodobnie mogłybyśmy powiedzieć, brakuje mi czasu dla siebie. No właśnie, no właśnie.
Ja nigdy nie wstanę.
Szanowne panie, tutaj już dzisiaj to słowo padło i to hasło. Brakuje mi pewności siebie, bo są aspekty życia, w których tej pewności siebie w wielu momentach nam brakuje. Lubię czytać. No pięknie, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę, że lubicie czytać. Mam pasję. Super! Co niektóre stają bardzo naprawdę systematycznie, więc W H O na pewno będzie zadowolone. Słuchajcie, któraż z nas chce spełniać swoje marzenia? Ja też, ja też. Brawo! I teraz to, co jest najważniejsze. Która chce być szczęśliwa? I nawet te, które siedzą. I tak wam nie wierzę. Wstawać! <laughs> <laughs> Słuchajcie.
Realizacja pasji jest szczęściem, a człowiek szczęśliwy jest człowiekiem wolnym, niezależnym i
Dokładnie. I spełnionym.
I zdrowym.
spełnionym. I kocha ludzi i świat i jest zdrowy.
I dziękuję bardzo.
Nawet jak jest go więcej.
<laughs> Dokładnie. Brawo dla pani Grażyny, tak jest. Szanowne panie. I rzeczywiście wszystkie chcemy być szczęśliwe. Ale często zdarza się tak, że niestety życie nam szykuje różnego rodzaju losy i lekcje nieprzewidziane. Mi taką lekcję też przyszykował ktoś tam na górze. Ona trwała dość długo, bo ponad siedem lat. Ponad siedem lat czekałam na przeszczep serca. I w chwili obecnej mogłabym powiedzieć w ten sposób. Jestem przeszczepiona, potrzebuję jakiegoś takiego, wiecie, zrozumienia dla mojej szczególnej sytuacji. Potrzebuję może jakiejś waszej większej empatii, a może litości, a może współczucia lub innych tego typu zbliżonych emocji. Ale ja tego nie chcę. Dlaczego? Dlatego, że na szczęście mamy głowy i te głowy nasze pracują. I w tych naszych głowach my możemy swoją chemię mózgu i swoje patrzenie na świat tak ułożyć, żeby zależało to od nas. I ja mogłabym rozpamiętywać to, że byłam tak długo chora, że ktoś tam na górze dał mi bardzo długą lekcję cierpliwości. Ale nie o to chodzi, wiecie dlaczego? Bo ja właśnie chcę wybierać szczęście. Bo mimo, że miałam to doświadczenie, z którym się moc, bardzo mocno zmierzyłam, jako młoda matka, która zamiast wychowywać syna, cieszyć się tym synem, musiała położyć bardzo dużo energii i siły na to, żeby walczyć o siebie. Po to, żeby właśnie ten siedmiolat, po to, żeby właśnie to małe dziecko mnie znało. Po to, żeby mnie pamiętało. I z tamtej lekcji, która dwa tysiące dziewiątego roku, piątego listopada zakończyła się szczęśliwie, ja wyciągnęłam wnioski. I powiedziałam, że tak, Ada, dostałaś życie, ktoś ci to życie podarował. Nie zmarnuj tej szansy, bo życie masz tylko jedno. Do tej pory byłaś pracoholikiem. Popatrz, poza pracą jest też coś innego. Są ludzie, są twoje marzenia, jest twoja pasja. Więc wzięłam z tej lekcji transplantacyjnej, z tego przeszczepienia i z tego, że ktoś inny uratował moje życie, to co najważniejsze. Ale zostawiłam wszystko za sobą. Dlaczego? Bo stanęłam przed wyborem. Mogłam pielęgnować chorobę i stawić ją na pierwszym miejscu, a na drugim miejscu życie, lub mogłam postawić na pierwszym miejscu życie, a na drugim chorobę i pielęgnować przede wszystkim życie. Ja wybrałam tą drugą właśnie opcję, gdzie na pierwszym miejscu postawiłam swoje życie, a na drugim miejscu chorobę. I mimo, że jeżdżę do kliniki co kwartał, mimo, że mam różnego rodzaju skomplikowane badania medyczne, mimo, że biorę leki, których nie mogę przestać brać, bo jeżeli bym przestała, to by nie było mnie bardzo dosyć szybko na tym świecie, to i tak się na tym nie skupiam. Dlaczego? Bo wiem, że to moje szczęście w dużej mierze zależy ode mnie.
I wiem, że muszę wykorzystać ten czas, który tutaj dostałam. Więc zaczęłam działać i myśleć, co mogę zrobić. I słuchajcie, i pomyślałam sobie, okej, jeżeli jest taka forma rehabilitacji jak Nordic Walking, to może z tego skorzystam. Zrobiłam więc kurs sędziego, zrobiłam kurs instruktora, zaczęłam organizować różnego rodzaju marsze i od ponad ośmiu lat organizuję ogólnopolski marsz Nordic Walking imieniem profesora Zbigniewa Religi, popieram transplantację. I były, słuchajcie, takie osoby z grupy wsparcia, które mówiły, co ty, przecież się zmęczysz, jak ty chcesz ten naz- marsz nazwać, przecież syn Grzegorza Religi nie wyrazi ci na to zgodę. Wiecie, i tacy inni, którzy próbowali gdzieś tam moje marzenie właśnie, jak ja to mówię, zakilować. I teraz wiecie, od czego zależało to, że ten marsz jest realizowany? Od mojej wiary w to moje marzenie. I jestem święcie przekonana, że wy swoje marzenia też macie. Tylko nieraz trochę się poddajecie w ich realizowaniu. Może nie wy tutaj, ale te tam. I może właśnie trzeba walczyć, postawić ten pierwszy krok, ale nie wycofywać się, że może być ciężko. Postawić drugi krok i jeszcze jeden, i jeszcze jeden. Po co? Po to, żeby właśnie te swoje marzenia realizować. Ja swoje marzenia zaczęłam realizować, więc realizuję ogólnopolski marsz Nordic Walking, którym pomagam innym osobom, żeby zrozumiały pojęcie transplantacji, zrozumiały dawstwo. To jest jedna rzecz, ale realizuję wiele swoich innych jeszcze również marzeń. A powiem Wam o takich dwóch największych, po to, żeby Wam pokazać właśnie, że w księżyc warto celować. Słuchajcie, warto, bo są takie sytuacje, że możecie naprawdę w ten księżyc trafić, ale dużo będzie zależało od Was i od takich składników tajemniczych, które ja nazwałam D S W i W Z. I W Z nie mylcie z ciastkiem. D S W, słuchajcie, to jest determinacja, skupienie i wytrwałość. Bardzo często nam ich brakuje, ale jeżeli będziecie mocno wierzyć w swoje marzenie, tak mocno, jak na przykład osoba, która jest na siłę zanurzona pod wodę i jej jedynym marzeniem jest co? Zaczerpnięcie oddechu. To wy tak samo musicie wierzyć w swoje marzenia. Wy musicie tak mocno chcieć zrealizować, jak właśnie ten oddech, który chce ktoś złapać, będący pod wodą. I musicie być zdeterminowane, skupione i wytrwałe. Nie możecie się poddawać pod sam, na sam koniec. Natomiast W Z to jest wiara i zaangażowanie. To wy musicie najbardziej wierzyć w swoje marzenia. Nikt inny, bo one nie przyjdą do, cie-, do was. Często też jest takie um, powiedzenie używane, zresztą przez mojego również mentora, marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. I to jest prawda. I to jest prawda, bo jeżeli macie wy swoje marzenie, to tylko i wyłącznie jedynymi osobami na świecie, które są w stanie spełnić to marzenie, jesteście wy. Bo trzeba niestety spiąć swoje piękne pośladki i wziąć się do roboty, żeby to marzenie realizować. I moimi takimi marzeniami to były dwie książki. Pierwsza książka, Kobieta z męskim sercem, która właśnie opisuje to, co przeszłam, czego doświadczyłam, czym się dzielę, ale jednocześnie uczy ludzi transplantacji, uczy dawstwa, przybliża ten temat. I dla mnie to było niesamowite. Dlaczego? Bo jestem z zawodu ekonomistą, marketingowcem.
I nie pisałam nigdy książek, ale strasznie wierzyłam. Strasznie wierzyłam, że mogę, że się uda. I wiecie, kogo jeszcze miałam? Grupę wsparcia, o której dzisiaj już też była mowa. mowa. To jest właśnie ważne, żeby otaczać się ludźmi, którzy będą was wspierać. Gdybym teraz zadała wam pytanie, jakich pięć osób codziennie, codziennie najczęściej spotykasz? I myślę tutaj o osobach z pracy i z życia prywatnego. Zastanówcie się, czy to są osoby, które was wspierają, dopingują, czy one są optymistami, czy pesymistami, bo oni mają największy na was wpływ. Jeżeli bardziej ciągną w dół, jeżeli są większymi pesymistami, zastanówcie się, może warto ten krąg rozszerzyć o kogoś, kto ma troszeczkę więcej energii, po to, żeby swoje marzenia realizować, bo mi właśnie w tej książce pomogli ludzie. Nie miałam ani grosza na to, żeby ją wydać, a pomogli mi ludzie. I dzięki ludziom ta książka jest między innymi i w Empiku. W tej książce jest między innymi i przedmowa pana profesora Mariana Zembali, ale jest również przedmowa, jest również materiał pana profesora Romana Danielewicza, który był szefem Poltransplantu. I mnóstwo różnego rodzaju ciekawych historii się działo przy okazji tej książki.
Moment, ja tylko powiem i apeluję do Państwa, bo ja jestem jedną z pierwszych, która miała możliwość zakupienia tej książki, żeby się przekonać.
Niestety, to prawda.
I tyle łez, co wylałam, i tyle książek, co przekazałam w nagrodę dla tych, co zawsze u mnie na konferencjach bywają lekarze, profesorowie i inni, i młodzież. W każdym domu powinna być ta książka, bo to jest właśnie, przepraszam, ja przepraszam, że weszłam w twoje słowa.
Wow.
Ile, ilekroć mam handrę, to biorę i, i, i wiesz, i jestem dumna, że jesteś taka piękna i poradziłaś sobie. Każda liga.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, pani Grażyno. I słuchajcie, jest jeszcze jedna rzecz, którą wykorzystam przy okazji tego, co pani powiedziała, pani Grażyno, a w zasadzie dwie rzeczy. Ostatnio właśnie jedna z koleżanek na jednym z takich eventów mówi do mnie: Ada, ty powinnaś zrobić taką promocję, dogadać się z Paper Kostrzyn, mówi, i wiesz, zakupić od nich w promocyjnych cenach chusteczki i powiedzieć, że tak jest książka, do której jest pakiet chusteczek gratis.
Tak.
I jestem święcie przekonana, że tutaj na sali jest zresztą kilkanaście dziewczyn. Dziewczyny, proszę was, wstańcie te, które czytały książkę moją i które płakały. Proszę was.
Też.
Popatrzcie, jest ich kilka. I to jest naprawdę, że tak powiem, miód też na moje serce.
To nie jest wstyd płakać, nie.
I to nie jest nie. Dlaczego? Dlatego, że to były takie łzy, które po prostu łączyły się e, tych osób czytających razem ze mną, ale ta książka przede wszystkim, słuchajcie, daje siłę. Raz siłę do tego, żeby działać i przekonywać coś, bo słuchajcie, ja się uczyłam chodzić od początku. Mój siedmioletni syn, który pierwszy raz przyjechał, powiedział do mnie takie słowa: mamuś, kiedyś ty mnie uczyłaś chodzić, dzisiaj uczę chodzić ciebie ja. I ja byłam naprawdę w czarnej, za przeproszeniem, sorry, dupie.
Uczyłam się niektórych wyrazów od początku, uczyłam się chodzić, uczyłam się wszystkiego. Teraz ważę pięćdziesiąt dwa kilo, po transplantacji ważyłam trzydzieści sześć. Więc naprawdę byłam daleko z tyłu. Ale wierzę w swoje marzenia, kocham swoje marzenia. One dają mi niesamowitą satysfakcję. Też wiecie dlaczego? Bo one są połączone z ludźmi. A wiem, że ludzie dają energię. Jeżeli ja im coś daję, wiem, że ta energia wróci do mnie ze zdwojoną siłą. I kiedy zaczynałam się spotkać właśnie też spotykać z innymi osobami, zaczęłam im zadawać pytania. Jakie masz marzenie? Jakie masz pasje? Po co jesteś tutaj na tej ziemi? I wiecie co? Zapadała taka niezręczna cisza, jakby to powiedział osiołek w Shreku. I zaczęło mnie to martwić, dlatego że mamy tylko jedno życie i duża część z nas nie potrafi sobie odpowiedzieć na zasadnicze pytanie. Więc postanowiłam, słuchajcie, pomóc tym niektórym osobom, które nie potrafią sobie odpowiedzieć na to pytanie i napisać kolejną książkę, Przepis na wspaniałe życie. I na to też nie miałam jakichś większych funduszy, ale znowu bardzo w nią wierzyłam. Poszukałam sponsorów, tak jak w przypadku tej pierwszej, i też tą książkę wydałam. I jedną i drugą książkę można kupić w Empiku. Jak ktoś będzie chciał się dowiedzieć, jak to tu właśnie z prowincji, jak powiedziała to Ewa Minge, ale pięknej prowincji, można się znaleźć w Empiku, nie będąc żadnym dużym wydawnictwem, gdzie z Empikiem współpracuje tylko już nie sześć wielkich wydawnictw, ja się chętnie podzielę z wami tą wiedzą, więc zapraszam później też do, do siebie. I to marzenie też zrealizowałam. W tamtym roku była premiera tej książki. Dlatego, szanowne panie, wspaniałe kobiety, bardzo was proszę, żebyście zastanowiły się, jakie są wasze marzenia. Żebyście przyszły dzisiaj do domu, zrobiły takie krótkie ćwiczenie. Nastawcie na minutę swój telefon czy swój zegarek i proszę was, wypiszcie jak największą ilość marzeń. To mogą być hasła. Jak już się czas skończy, postawcie obok tych haseł czy tych wypisanych marzeń, postawcie kropki przy tych, które powodują, że macie ciarki na skórze. Albo mówiłyście już o nich tak długi czas, że aż samym wam się robi wstyd, że to marzenie jeszcze nie jest zrealizowane. Jak już będziecie miały te trzy kropeczki, to proszę postawcie przy jednej z tych trzech kropek wykrzyknik. Wiecie, co to będzie znaczyło? Że macie się właśnie za to wziąć w pierwszej kolejności. I życzę wam, żebyście wszystkie były szczęśliwe, bo tak jak już powiedziałyśmy, jesteśmy do siebie podobne. Ale jak to szczęście mamy robić? Przede wszystkim wyłączcie T V. dwieście czterdzieści minut dziennie statystyczny Polak poświęca na oglądanie telewizji. Ja jej nie oglądam. Zapytam grzecznie, kto zabrał moje dwieście czterdzieści? Słuchajcie, to jest mnóstwo czasu.
Ja.
Pani, Pani Grażyno, proszę je przekazać.
U mnie telewizor, u mnie całą noc chodzi w sypialni telewizor.
Czyli jako kołysanka.
I ja nie, Wiem, co się dzieje w mieście i poza, jakby.
<laughs> Okej. Rozumiem, rozumiem. Okej, czyli tak, słuchajcie, wyłączcie telewizor, tak? Chyba że ktoś gdzieś tam chce w tle, ale wyłączcie, bo się traci koncentrację. Bądźcie aktywne. Dlaczego? Prawie każda z Was ma samochód i o ten samochód dba. Na przeglądy techniczne prowadzi ten, zaprowadza ten samochód, tak? Myje, woskuje, słuchajcie, cudawianki robimy, tak? Jakieś maskotki do niego wsadzamy i tak dalej. A potraktujcie swój organizm i swoje ciało jako samochód, który chcecie, żeby dowiózł was do pięknego wieku. Dbajcie o niego. Bądźcie właśnie aktywne, patrzcie na to, co jecie, jak jecie, kiedy jecie. Więc dbajcie o swój samochód. On jest jeden. Jak nam nawali, lepiej nie być w tej sytuacji. Delektujcie się, kochane, miłymi chwilami. Bardzo często jest tak, że my nie potrafimy się już cieszyć tym właśnie, co jest takie małe. I nie potrafimy ich pielęgnować, tych miłych chwil. Bądźcie z ludźmi. My jesteśmy zwierzętami stadnymi. Jesteśmy jak konie. My nie potrafimy być sami, bo nam wtedy po prostu troszeczkę, ale siada psychika. Przetestowałam to prawie przez pięć lat, kiedy walczyłam ze swoją chorobą. I to, co ważne, co może ci dać też szczęście, to rób to, co lubisz. Nawet jeżeli pracujesz w pracy, w której się nie czujesz, pomyśl, może możesz zmienić swój zawód. A jeżeli nawet nie, to rób to, co lubisz po godzinach pracy. Ja swoje książki i swoje marzenia realizuję po godzinach pracy, dlatego że od godziny ósmej do szesnastej pracuję w jednym z firm tutaj na terenie miasta Gorzowa, co może potwierdzić zresztą koleżanka, z którą współpracuję, Ewunia.
Ja też, ja też.
Ciesz się z tego, co masz. Bardzo często mówimy, ach, ten ktoś jeździ takim samochodem, ten ktoś czymś innym, a tamta ma fajniejszego męża i tak dalej, różne rzeczy. A co robisz, co robisz, żeby twój partner również był fajny? Sprawiaj sobie przyjemności. Nam tak ciężko przychodzi sprawianie sobie przyjemności. My potrafimy sprawiać przyjemności znakomicie wszystkim innym. Ugotować dobry obiad, zrobić deserek, ciasto, wyprać, wyprasować koszulę i tak dalej, i tak dalej. A my bądźcie w lekkiej mierze egoistkami. Każdego dnia zrób coś dobrego dla innych. I wiecie, co to może być? To nie musi być od razu jakaś kwota pieniędzy. Ale kiedy ostatni raz poszłyście do jakiegoś sklepu, bo ja tak na przykład mam, gdzie idę na przykład do sklepu mięsnego, kupuję jakąś kiełbasę na wagę, czy tam szynkę, czy cokolwiek innego i patrzę na przykład na etykietę, czy na inny jakiś element danej osoby i na przykład patrzę, że pani ma napisane imię Lidia.
I to, to imię mi się bardzo podoba. Większość z nas pomyślałaby sobie, ale fajne imię. A która powie tej kobiecie, która stoi po drugiej stronie, która przez osiem godzin w tych wędlinach siedzi, jest jej chłodno, która powie coś miłego na zasadzie, wie pani co, ma pani piękne imię. Wiecie, ja tak testuję, ja to robię. Dlaczego? Dlatego, że ci ludzie, ta pani po drugiej stronie lady, ona po prostu odwzajemnia mi się uśmiechem, a ja prostym tylko i wyłącznie komplementem powoduję, że jej dzień wygląda troszeczkę inaczej. I to, co ważne, każda z nas, jak była mała, uczyła się chodzić. Patrzyłyśmy na te dorosłe osoby, które wspaniale chodzą i my też chciałyśmy chodzić, prawda? Nieraz lądowałyście na swoje krągłe pośladki, nieraz na buzię, nieraz na plecy. Czy poddałyście się?
Nie.
Nie. Chodzicie, bo nie widziałam, żeby którakolwiek się tutaj czołgała. Zapomniałyście o tym, jak się chodzi? Nie. Wiecie, że młode osoby, dzieci, uśmiechają się kilkaset razy dziennie. Mężczyźni kilkanaście, my kilkadziesiąt. Dlaczego o tym zapomniałyście?
To nic nie kosztuje.
Dokładnie. Więc, kochane, róbcie to swoje szczęście. Pomyślcie o tych swoich marzeniach. Zobaczcie, które z nich będzie miało wykrzyknik. I realizujcie, bo życie macie tylko jedno. I na koniec jeszcze jedna ważna rzecz, bo ona też jest dla kobiet. Nie unikajcie seksu. Dziękuję serdecznie.